W styczniu 2022 roku spokojna miejscowość Wahu na Hawajach została pogrążona w krwawej ciszy. Mężczyzna z zakrytą twarzą i w kapeluszu wszedł rano do kliniki. Pozostało mu tylko 48 sekund. Kiedy wyszedł, właściciel kliniki Jon Tokuhara był martwy. Nagrania z kamer, puste łuski po nabojach, kapelusz na podłodze. Wszystko było na swoim miejscu, ale nie było odpowiedzi. To nie było tylko morderstwo, ale wybuch splątanych zdrad, stłumionego gniewu i mrocznego związku. Jon Tokuhara był właścicielem kliniki akupunktury i medycyny alternatywnej o tej samej nazwie, która działała w miejscowości Wahu od prawie 20 lat. Był człowiekiem odnoszącym sukcesy w swojej dziedzinie, lubianym przez otoczenie i chętnym do pomocy. Nie był żonaty, nie miał dzieci, ale bardzo kochał swoją rodzinę, a zwłaszcza matkę Lili. Był również bardzo blisko związany z dziećmi swojej siostry. Był osobą, która miała wpływ na życie innych ludzi i pomagała im w powrocie do zdrowia. Lubił spędzać czas nad morzem, łowić ryby, surfować i pływać kajakiem. Ukończył studia magisterskie z medycyny chińskiej i akupunktury. Po ukończeniu edukacji otworzył własną klinikę i przez lata leczył ludzi w swoim otoczeniu. Wszyscy, którzy go znali, mówili o jego uśmiechniętej twarzy i wysiłkach, jakie podejmował, aby pomagać ludziom. Dla niektórych był nie tylko pracownikiem służby zdrowia, ale także przyjacielem i przewodnikiem. Przez lata przyznawał stypendia wielu studentom, uważając za swój obowiązek dzielenie się z innymi tym, co sam otrzymał. Właśnie taki człowiek został znaleziony na podłodze swojej kliniki z twarzą pokrytą krwią. Został postrzelony 4 kulami w głowę. Morderca wszedł do środka, popełnił zbrodnię i wyszedł, nie pozostawiając żadnych śladów. Ale dlaczego? 13 stycznia 2022 roku rano w miejscowości Wahu panowała słoneczna, spokojna atmosfera. Matka Jona Tokuhary, Lili, martwiła się, że jej syn nie przyszedł na kolację poprzedniego wieczoru. John wysłał jej wiadomość, że przyjdzie po przygotowany przez nią posiłek. Jednak nie pojawił się. Około godziny 8 rano Lili wsiadła do samochodu i pojechała do kliniki swojego syna. Tylne drzwi kliniki były otwarte. Drzwi frontowe były zamknięte na łańcuch od 6 miesięcy i nie były używane. Kiedy Lili weszła do środka, spotkała się z największym koszmarem swojego życia. Jej syn John leżał na podłodze. Wokół jego głowy była duża kałuża krwi. Nie reagował. W tym momencie pogrążona w bólu matka nie miała siły udzielić mu pierwszej pomocy. Jedyne, co mogła zrobić, to wezwać karetkę.
Kiedy policja przybyła na miejsce zdarzenia, jedną z pierwszych rzeczy, które znaleźli, była pusta łuska leżąca na podłodze. Nabój kalibru 22. W ciągu kilku godzin znaleziono jeszcze dwie łuski, jedną pod ciałem Jona, a drugą za lodówką. Sekcja zwłok wykazała, że John został postrzelony co najmniej 4 razy w głowę. Była to bezlitosna i profesjonalna egzekucja. Co więcej, kule wystrzelone w twarz sugerowały, że było to zabójstwo na tle osobistym. Dziwne było to, że tuż obok biurka Jona leżało około $4000 w gotówce. Jeśli była to kradzież, dlaczego nie tknięto pieniędzy? Morderstwo nie zostało popełnione dla pieniędzy, ale z innego powodu. Powodu, który wywołał taką wściekłość, że 4 kule trafiły w twarz człowieka. Policja rozpoczęła zbieranie nagrań z okolicznych kamer bezpieczeństwa, aby ustalić godzinę śmierci Johna. W tym momencie śledztwo przybrało inny obrót. Tuż przed zdarzeniem, około godziny 17:57, biały pick-up Chevrolet Silverado został zarejestrowany przez kamery bezpieczeństwa na ulicy Wahu Depot w pobliżu kliniki. Pojazd okrążył kilka razy okolice, a następnie zniknął z pola widzenia. Jednak niedługo potem na tej samej ulicy kamera zarejestrowała osobę idącą pieszo. Osoba ta prawie całkowicie zakrywała twarz. Miał na sobie jasny kowbojski kapelusz, ciemne okulary i podwójny szalik. W ręku trzymał brązową torbę na zakupy. Jego kroki były zdecydowane. Wszedł tylnymi drzwiami do kliniki. Była godzina 18:16. Zaledwie 48 sekund później wyszedł na zewnątrz. Miał na sobie te same ubrania, tę samą torbę, ale nie miał broni. A potem zniknął. Poza tą osobą nikt inny nie wchodził ani nie wychodził tego wieczoru z kliniki. Aż do następnego ranka, kiedy o 8:00 przez drzwi weszła mama Johna, Lily. Policja nie była w stanie odczytać dokładnie przedniej tablicy rejestracyjnej furgonetki z nagrań z kamer, ale udało się ustalić, że pierwsze 3 znaki to litery, a ostatnie 3 to cyfry. Korzystając z tych wskazówek, znaleźli w stanie Hawaje 53 białe samochody marki Silverado tego modelu. Sprawdzili je jeden po drugim. Porównali tablice rejestracyjne, rozmawiali z właścicielami, wyeliminowali wszystkie. Został tylko jeden samochód. Był zarejestrowany na nazwisko Eric Thompson. Eric Thompson był dawnym pacjentem Johna. Wiele lat temu leczył się u niego z powodu zespołu cieśni nadgarstka. Jednak nie to było głównym powodem ich znajomości. Eric był żonaty. Miał z żoną Joyce jedno dziecko. Na pierwszy rzut oka był szanowanym ojcem rodziny i odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą. Trudno było uwierzyć, że mógł mieć coś wspólnego z tą sprawą.
Dopóki policja nie sprawdziła telefonu Johna, w głównym telefonie komórkowym Johna znaleziono ponad 5600 wiadomości wysłanych do Joyce Thompson w ciągu zaledwie jednego miesiąca. Ich treść była jasna i jednoznaczna. Nagie zdjęcia, filmy, wyznania miłosne, pełne miłości zdania. Nie była to relacja terapeutyczna, ale namiętny, sekretny romans. Co ważniejsze, związek ten dobiegł końca. Eric, mąż Joyce, dowiedział się o nim. Związek Joyce z Johnem był, sądząc po wiadomościach Johna, poważny i długotrwały. John jako pierwszy powiedział Joyce: kocham cię, i powtarzał to wielokrotnie. Jednak Joyce nie zrezygnowała z małżeństwa i chciała utrzymać związek z Johnem w tajemnicy. W pewnym momencie sprawy wymknęły się spod kontroli i Eric zorientował się w sytuacji. Joyce została zarejestrowana przez kamery bezpieczeństwa, gdy o 1:00 w nocy potajemnie wychodziła z domu. Eric dowiedział się o wszystkim. Joyce przyznała się do wszystkiego i zakończyła związek. Razem zaczęli pracować nad uratowaniem swojego małżeństwa. Eric i Joyce, próbując uratować swój związek, pozostawili po sobie nie tylko zrujnowane małżeństwo. Jon Tokuhara również próbował kontynuować swoje życie po tym związku. Wyglądało jednak na to, że ta sprawa nie pozostała w przeszłości. Policja zaczęła łączyć śmierć Johna z małżeństwem Joyce. Związek Joyce i Johna rozpoczął się od ciąży Joyce. Eric i Joyce mieli trudności z poczęciem dziecka. Ich znajomy nauczyciel powiedział, że akupunktura Johna może być pomocna w tej kwestii. Joyce zaczęła chodzić do kliniki z powodu bólu pleców i problemów z płodnością. Wkrótce zaszła w ciążę. Sesje trwały nawet po urodzeniu dziecka. Z czasem przekształciły się one w emocjonalny i seksualny związek. W oczach Erika ten związek nie był tylko zdradą. Był to związek kobiety, z którą dzielił życie, matki jego dziecka, z mężczyzną, który odegrał kluczową rolę w procesie poczęcia ich dziecka. Czy nie mógł pogodzić się z tą zdradą? Policja oficjalnie uznała Joyce i Erika za podejrzanych. Przeszukano ich domy, samochody i telefony. Jednak oboje zatrudnili prawników i odmówili współpracy z policją. Eric wyszedł z domu 13 stycznia o godzinie 17:20. Od momentu wejścia podejrzanego do kliniki, w której zginął John, minęło zaledwie 56 minut. Podróż na tę odległość zajmowała od 35 do 55 minut, w zależności od warunków drogowych. Czas idealnie się zgadzał. O godzinie 18:16 kamera zarejestrowała osobę z zakrytą twarzą, która weszła do kliniki Johna tylnymi drzwiami. Pozostała tam tylko 48 sekund. O godzinie 18:47 samochód Erika został ponownie zauważony, gdy wracał do domu. Około godziny później ponownie wyjechał. Tym razem z tyłu samochodu znajdowało się coś, czego wcześniej nie było. Duża stalowa skrzynia na narzędzia. Tej samej nocy sąsiad zarejestrował na swojej kamerze bezpieczeństwa płomienie wydobywające się z ogrodu za domem Erika. Płomienie trwały około 5 minut. Erik twierdził, że były to tylko pochodnie. Jednak policja znalazła w ogrodzie wiadro i ślady po ogniu na wózku ręcznym, które wskazywały na niedawne rozpalanie ogniska. Podczas przeszukania domu znaleziono 12 legalnych broni palnych należących do Erika oraz dwie nielegalne. Dwie z nich były tego samego modelu co broń kalibru 22, która spowodowała śmierć Jona. Jednak badania balistyczne nie wykazały bezpośredniego dopasowania. Nasuwało to pytanie, czy broń użyta do popełnienia morderstwa mogła zostać spalona tej nocy? Jedna z rzeczy, które były używane podczas morderstwa, została na miejscu zdarzenia. Podejrzany zgubił czapkę, wychodząc z kliniki. Czapka leżała na ulicy przez około 10 minut, a potem została zabrana przez bezdomnego. Osoba ta założyła czapkę na chwilę, a potem powiesiła ją w namiocie i już jej nie nosiła. Policja znalazła tę osobę i zabrała czapkę do badania. Z wnętrza czapki pobrano próbki DNA. Wyniki były interesujące. Eric Thompson nie mógł zostać wykluczony na podstawie dopasowania DNA. Nie oznaczało to jednak jednoznacznego dopasowania. Nie można było więc naukowo stwierdzić, że czapka należała do niego, ale nie była też całkowicie bez związku z nim. Dla policji to wystarczyło. 14 lutego 2022 roku Eric Thompson został aresztowany pod zarzutem zabójstwa drugiego stopnia i popełnienia poważnego przestępstwa z użyciem broni. Został zwolniony za kaucją w wysokości 1 miliona dolarów i rozpoczął się proces sądowy. Prokuratura oparła się na następującym argumentem. Morderstwo zostało popełnione w wyniku osobistej zemsty. 4 kule trafiły w głowę. Pieniądze pozostały nietknięte. Celem był bezpośrednio Jon Tokuhara. Sposób popełnienia morderstwa nie był ostrzeżeniem, ale zemstą. Jednak obrona nie pozostała bez argumentów. Adwokaci Erika twierdzili, że morderstwa tego nie można przypisać wyłącznie Erikowi, ponieważ pominięto relacje z przeszłości Johna. Według nich związek z Joyce nie był pierwszą przygodą John z mężatką. Proces rozpoczął się w lipcu 2023 roku. Prokuratura twierdziła, że Eric nie mógł pogodzić się z romansem Joyce i popełnił morderstwo, aby chronić swoje idealne życie. Eric był odnoszącym sukcesy biznesmenem. Dorobił się majątku wystarczającego na zakup domu wartego 2 miliony dolarów i nie chciał, aby jego życie uległo zmianie. Według prokuratorów obecność Jona stanowiła zagrożenie dla tego porządku.
600 DMs, direct messages, between John and one of his former clients.
Joyce Thompson. And these messages are important because they were very sexual and intimate in nature, including nude photographs and videos. To finally get back to that perfect life, he would have to end the life of the man who threatened it all. And as long as John remained alive, Eric Thompson's life would remain imperfect.
Jednak strona obrony przedstawiła sądowi informacje, które wywołały prawdziwą sensację. Okazało się, że Jon Tokuhara miał w przeszłości podobne relacje z innymi zamężnymi kobietami. Co najmniej dwóch różnych mężczyzn opowiedziało o rozwodach spowodowanych romansami ich żon z Johnem. Jeden ze świadków, John DeMarco, powiedział, że rozwiódł się z żoną po jej romansie z Johnem, ale nie żywił do niego urazy. Powiedział nawet, że John interesował się jego córką i z czasem stał się dla niej kimś w rodzaju ojca. Obrona twierdziła, że John nie tylko miał romanse, ale także prowadził sekretne życie. W jego telefonie znaleziono wiadomości związane z nielegalnymi stronami bukmacherskimi. Twierdzono, że $4000 w gotówce znalezione na miejscu zdarzenia mogło być związane z tymi zakładami. Mimo to policja nie zbadała tej kwestii. Adwokaci określili tę sytuację jako stronnicze śledztwo. Sprawa stała się niejasna. Prokuratorzy twierdzili, że Eric był jedynym podejrzanym, a DNA i czas wskazywały na niego, natomiast obrona twierdziła, że powiązania te były niewystarczające i pośrednie. Wiele zarzutów pozostało bez odpowiedzi.
You will hear evidence that Jon Tokuhara had a track record of cheating, with becoming involved with women who were in relationships, 2,500 messages with another woman. We didn't follow up on the gambling posts. The detectives told witnesses specifically, John was not involved in any gambling. Well, he had a secret life. Eric did not kill Jon Tokuhara, and there will not be any evidence of it.
Adwokaci Erika Thompsona zastosowali w sądzie bardzo jasną strategię. Wiedzieli, że nie mają bezpośrednich dowodów fizycznych potwierdzających popełnienie morderstwa. Dlatego też skoncentrowali się na następującym pytaniu. Czy to naprawdę Eric popełnił zbrodnię, czy tylko tak wygląda? Najpierw skupili się na sprawie czapki. Próbki DNA znalezione na czapce, którą podejrzany upuścił i która została zabrana z miejsca zdarzenia, wskazywały, że nie można wykluczyć Erika, ale nie oznaczało to, że pasowały do niego. Niezależny ekspert DNA wezwany przez obronę stwierdził, że wyniki nie dały jednoznacznego dopasowania. Oznaczało to, że czapka mogła należeć do Erika, ale nie musiała.
Następnie zajęli się nagraniami z kamer bezpieczeństwa. W sądzie wyszło na jaw, że policja ręcznie ustawiła godziny kamer w różnych miejscach, aby dopasować je do czasu rzeczywistego. W nagraniach z kamer były luki. Nie było ciągłego ciągu nagrań, które jednoznacznie wskazywałyby, że biały Silverado, który rzekomo należał do Erika, rzeczywiście należał do niego. Obrona podkreśliła ten szczegół. To tylko przypuszczenie. Nawet jeśli samochód na nagraniu to jego samochód, to czy wiecie, kto siedział za kierownicą? Obrona opisała również, co Erik robił w noc zdarzenia. Powiedziała, że podczas pierwszego wyjścia poszedł wyrzucić kilka cegieł do śmietnika, a podczas drugiego wyjścia poszedł do sklepu spożywczego na zakupy. Twierdził, że zapłacił gotówką, ale nie był w stanie przedstawić paragonu ani nagrania z kamery. Prokuratura uznała te wyjaśnienia za całkowicie sfabrykowane. Twierdziła, że ogień, który Erik rozpalił tej nocy w ogrodzie, pochodził z pochodni. Twierdzili, że duże płomienie uchwycone przez kamerę sąsiada nie były niczym niezwykłym. Wezwali w tej sprawie eksperta do pożarów. Ekspert stwierdził, że płomienie widoczne na nagraniu najprawdopodobniej mogły pochodzić z pochodni tiki. Znów nie było jednoznacznego wyniku. Kluczowa kwestia była taka: jeśli istnieją inni potencjalni podejrzani, a dostępne dowody nie są jednoznaczne, nie ma wystarczających dowodów, aby skazać kogoś na dożywocie. Po zakończeniu przedstawiania wszystkich dowodów, zeznań i wzajemnych dyskusji, ława przysięgłych udała się do sali narad, aby podjąć decyzję. Proces ten trwał dokładnie 3 dni. Prokuratura twierdziła, że Erik nie mógł pogodzić się z niewiernością Joyce, stracił idealny wizerunek swojej rodziny i dlatego zabił Johna. Obrona twierdziła, że nie ma dowodów, są tylko przypuszczenia. Po 3 dniach ława przysięgłych nadal nie mogła dojść do porozumienia. 9 członków ławy przysięgłych uważało, że Erik jest winny. 3 członków ławy przysięgłych uważało, że jest niewinny. Nie udało się osiągnąć jednomyślności. W związku z tym sędzia Paul Wong ogłosił unieważnienie procesu z powodu braku porozumienia. Jeden z członków ławy przysięgłych powiedział później: wszyscy chcieli zobaczyć konkretne dowody, jasne dowody, coś namacalnego. Ale w tej sprawie tak nie było. Wszystko było albo niekompletne, albo kontrowersyjne. W rezultacie sprawa zakończyła się niepełnym procesem sprawiedliwości zarówno dla bliskich Jona Tokuhary, jak i rodziny Erika Thompsona. Czy prawda wyszła na jaw? A może powstała tylko kolejna zagadka?